No hej, tu Sherlock, witam was w powtórkach widzów, odcinek z czwórką na liczniku, mapa to Karelia, a reżyserem nadesłanego gameplayu jest Sebastian, kryptonim Quicksplash zero trzy, który pokaże dzisiaj nam, jak wygląda prawilny bush, bo jeśli my widzimy ich, a oni nie widzą nas, sami wiecie, jak to jest. Lecimy. Sebastian już zaczął rzeźbić niczego nie spodziewających się przeciwników po długości. Zwróćcie uwagę podczas tej powtórki, jak stuprocentowo perfidnie będzie wykorzystywał dodatkowe kamo zapewniane przez odpowiednie wykorzystanie buszy. Każdy strzał oddany jest na twardych krzakach, bo tylko gdy są nieprzezroczyste, są w stanie zapewnić nam dodatkowe maskowanie po wystrzale. Seba co chwilę zerka i upewnia się, czy nie pojawił się w zasięgu rażenia kolejny przeciwnik. Następnie następuje wycofanie, zwolnienie maszyny losującej i supercelne działo niemieckiego meda serwuje kolejną dotkliwą plombę śledzione. Alfa dziewiątotierowego Leoparda dodaje się bardzo szybko, generując jednostronną przewagę dla drużyny zielonej, a znakomite wykorzystanie pozycji zapewnia Sebastianowi, że będzie mógł to robić non-stop, bez ustanku, gdy tylko pojawi się nam po długości kolejna ofiara. Grając na tej miejscówce nie potrzebujemy wiele pancerza, bo póki przeciwnik nas nie zobaczy, będzie zajęty raczej naszymi sojusznikami grającymi na narożniku, których po prostu ma ciągle na widoku. Daje to bardzo kluczową okazję do pompowania we wszystko, co się rusza, całego naszego D P M-u, a niewiele jest prawdziwych okazji w grze, aby w tak dotkliwy sposób wpływać na pole bitwy, samemu w zasadzie pozostając niemalże niewrażliwym na ciosy. Do tego pogoda na Karelii dopisuje i jak widzimy z minimapki wróg zaciągnął na pionę osiem dziewięć zero znaczne siły, w tym wykwintnego Chieftaina o zauważalnie przyzwoitym poziomie umiejętności, który wylosowany na ósemki w meczu bez art, zostawiony samemu sobie bez nadzoru, może dokonać totalnego spustoszenia, gdy będzie miał tylko okazję do pogrania trochę na wieżę. Na ten moment wynik ze wskazaniem na czerwonych, ale tylko niewielka strata H P. Jest to oczywiście spowodowane wybitnym rzemiosłem Sebastiana, który na liczniku nazbierał już prawie cztery tysiące. Jednak większa część zielonych gra obecnie na północy i umówmy się, że te deki, Progetto oraz Lekki, nie mają obecnie wiele do roboty. Są w bitwie, ale jakby ich nie było, podczas gdy Sebastian od pierwszych chwil meczu bierze na swoje barki brzemię odpowiedzialności za to spotkanie. Z drużyny znikają kolejne lufy, jak widzimy z mapki, gwardzista oraz super koń popełniają teraz makabryczne faux pas, ładując się w ogień krzyżowy bardzo wielu dział drużyny przeciwnika.
Decyzja o puszowaniu kompletnie chybiona, bo zamiast trzymać czołgi wroga, grając tak bezpiecznie i tak długo, jak tylko się da, zamiast odpierać przeważające siły i kupować swojej drużynie i w tym Sebastianowi czas na zadawanie ciosów, główny czołg pozycyjny zielonych zdecydował w zasadzie oddać się na pożarcie. I to jest sygnał do ataku dla czerwonych. Obrona drużyny z północy pękła jak bańka mydlana, a siły zielonych na północy kompletnie nie reagują, kompletnie nieruchome i nikt nie ustawia się nawet, by wesprzeć obronę przed nieuniknionym pushem pionami osiem dziewięć zero rozochoczonych przeciwników. Sebastian zmuszony do odwrotu i zapłacenia za ten manewr znaczną częścią swojego H P, ale jak sami zobaczycie, jego Leopard ma plan i Sebastian okopie się ponownie w buszach i podejmie się obrony, mając za plecami jedynie amerykańskiego ciężkiego. No a jak widzimy z minimapki, oponent jest w stanie zastawić w atak znacznie więcej H P, do tego posiadając ogromną przewagę w lufach. I powiem więcej, za chwilę będziemy świadkami jednego z najpiękniejszych przykładów gry pozycyjnej, bo wysunięta do przodu pozycja Sebastiana zapewni mu możliwość przyjęcia skrajnie przeważających sił wroga. Na czas zbliżającego się kombatu umilknę, zostawiając sobie całą możliwą chwałę tej chwili. Powrócę jednak na koniec meczu, ale teraz zostawiam was z bezbłędnym rzemiosłem Quick Splasha i najlepszym przykładem na to, jak wiele jest w stanie wykonać przyparty do muru czołg wsparcia, któremu nie brakuje opanowania i pomysłu. Maestro, do dzieła.
Sebastian z przytupem wpada na hila zrobić hałas. Jeden wyłączony, lufa wędruje od razu na prawo, bo właśnie na szczycie pojawiły się migrujące górskie żółwie. A jeśli zastanawiacie się, kurde, jak to jest, że nigdy nie słyszałem o żółwiach górskich, to w zasadzie nic dziwnego, bo jak widać, górskie żółwie żyją bardzo krótko. Szef w drużynie przeciwnej, jak widać, ciągle gryzie, ciągle groźny. Cztery fragi na koncie i wiemy, że dobrze się nafarmił. Korzystając z fatalnej obrony drużyny zielonej, trafiła jednak kosa na kamień, a raczej brytol na przebiegłego Niemca i Seba, wykorzystując nierówność terenu, znajduje kąt, by zakończyć ten mecz. Osobiście zaskarbiając sobie szóstego fraga w tym spotkaniu. Za ten popis wiedzy i umiejętności oczywiście zasłużona odznaka mistrzowska, siedem tysięcy czterysta pięćdziesiąt pięć obrażeń na koncie i tysiąc siedemset asysty. Dobitnie pokazują skalę tego, co możemy uzyskać dzięki odpowiedniemu pozycjonowaniu i wykorzystaniu mechaniki busza. Znakomity popis opanowania i przyjęcia przeważających sił wroga, mimo braku kompetencji i wsparcia sojuszników. Serdeczne gratulacje za wynik oraz styl, w jakim został osiągnięty. Mam nadzieję, że się Wam podobało, ale na dziś to tyle. Wpadnijcie do Sherlocka na kolejny odcinek. A ja już się żegnam. Powodzenia na randomkach i pa.